You give me fantasy, you give me energy, you give me ecstasy and never jealousy. You give me fantasy, it's only you and me. This is my recipe, it's just for you and me. You give me fantasy, you give me energy, you give me ecstasy and never jealousy. You give me fantasy, it's only you and me. It's only you recipe, it's just for you and me.
Bo od dziecka uwielbiałam wrzucać do kosza i kozłować. Lubię koszykówkę.
Koszykówka to mój ulubiony sport. Lubię poznawać nowe, nowe koleżanki.
Lubię przychodzić na treningi, żeby ćwiczyć i być jak Michael Jordan.
Lubię koszykówkę, ponieważ jest dużo adrenaliny i można y, wykonywać przyjazne rywalizacje.
Chodzę na treningi po to, aby dobrze grać.
I mam tutaj dużo nowych koleżanek i bym chciała bardzo dobrze grać.
Lubię koszykówkę, ponieważ to od zawsze było zamiłowanie moich rodziców i chciałabym grać tak dobrze jak Michael Jordan.
Bardzo lubię koszykówkę, ponieważ lubię szarpać i rzucać się na piłkę.
I to wszystko.
Impresionante.